Dzień dobry. Mam takie wrażenie, że niewielu kibiców europejskiej piłki miało świadomość, o co tutaj toczyła się gra, że to nie był tylko po prostu ot kolejny mecz Barcelony w europejskich pucharach, ale to było spotkanie o przyszłość klubu. W moim odczuciu to był mecz o przyszłość Joana Laporty, który gdyby Barcelona teraz odpadła, moim zdaniem mogłoby to bezpośrednio wpłynąć nawet na wynik w kolejnych wyborach prezydenckich. To był mecz o posadę Xaviego, ja tak to interpretuję, gdyby Barcelona przegrała, jeszcze w kiepskim stylu, Xavi poleciałby już teraz, ale dla mnie to spotkanie z Napoli to był też mecz o przyszłość Roberta Lewandowskiego w Barcelonie. To znaczy, gdyby Barcelona odpadła z Napoli na tym etapie rozgrywek, z zespołem, który przed momentem zmienił szkoleniowca, który przed momentem też był w rozsypce, to za chwilkę rozpoczęłaby się nieprawdopodobnie mocna narracja w katalońskich mediach, że cały ten projekt ze stawianiem na doświadczonych zawodników, jak Cancelo, jak Gündogan czy jak Lewandowski, po prostu runął. Dlatego w tym meczu na Montjuic wydarzyło się coś niezwykle istotnego. Barcelona przetrwała i kilka niezwykle ważnych postaci w Barcelonie obecnie może odetchnąć z ulgą i gigantyczny kamień z serca może spaść Laporcie, Xaviemu, a także Robertowi Lewandowskiemu i w zasadzie całej tej ekipie, ponieważ to był mecz o kasę, sytuacja finansowa jest trudna, o prestiż, przede wszystkim o takie udowodnienie po tych odpadnięciach z ostatnich lat z Eintrachtem, z Manchesterem United, szybko w Lidze Mistrzów, że Barcelona nie powinna być degradowana do klubu drugiej kategorii, że nie powinna być traktowana jako taki klub, który może sobie chwilkę pograć w Lidze Mistrzów, ewentualnie wyjdzie, ale potem już po prostu błyskawicznie z tej największej elity wyleci. I to spotkanie przede wszystkim układało się dla Barcelony bardzo dobrze od pierwszych minut. To znaczy Barcelona, tak jak zresztą w tym pierwszym meczu, bardzo dobrze wyglądała, jeśli chodzi o wysoki odbiór piłki, jeśli chodzi o konstruowanie szybkich ataków, o przechodzenie do tych szybkich ataków. Barcelona przede wszystkim była do bólu konkretna, wręcz w niektórych momentach, zwłaszcza w tych sytuacjach, kiedy Fermin Lopez albo wchodził w pole karne, albo w tę decydującą strefę, w której mógł pomyśleć o oddaniu strzału, nawet momentami Barcelona trochę się spieszyła, jakby chciała błyskawicznie wysłać taki sygnał, że będzie w stanie z tym Napoli sobie poradzić. Natomiast jestem też przekonany, że wiele osób patrzyło na to spotkanie, przede wszystkim po tym, jak został już ogłoszony skład, jako taki gigantyczny egzamin dla Pau Cubarsiego, ponieważ jeśli w takim wieku, a przypominam, to jest rocznik dwa tysiące siódmy, grasz na Wiktora Osimhena, to musisz nastawić się na to, że Osimhen, który często też robi taki ruch ścinający, mylący linię spalonego, aczkolwiek w tym spotkaniu akurat z tym Napoli miał gigantyczny problem, bo ta defensywa Barcelony ustawiała się na tyle dobrze, że raz za razem łapała właśnie Osimhena na spalone. W każdym razie można było się nastawiać, że Osimhen będzie wbiegał w tę strefę właśnie Pau Cubarsiego i tam Cubarsi nie poradzi sobie albo szybkościowo, albo nie poradzi sobie doświadczeniem, albo nie poradzi sobie fizycznie. I moim zdaniem ten mecz dla samego młodego stopera Barcelony rozpoczął się znakomicie, ponieważ rozpoczął się już w tych pierwszych sekundach od świetnej interwencji Pau Cubarsiego. Ja wiem, że pewnie będę monotematyczny, bo nagrałem niedawno też taki hołd pochwalny właśnie dla tego młodego stopera, natomiast podkreślę to po raz kolejny. Teraz po starciu z naprawdę dużo bardziej wymagającym rywalem niż Osasuna, po starciu w fazie pucharowej Ligi Mistrzów, że ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby młody obrońca grał tak dobrze, prezentując tak szeroki pakiet umiejętności, jeśli chodzi o grę w defensywie i wyprowadzenie piłki. Przecież kilka piłek zagranych przez Pau Cubarsiego w tym meczu, na przykład jedno kapitalne długie podanie jeszcze w pierwszej połowie w kierunku Fermina Lopeza, czy te mięciutkie podania pozwalające Barcelonie wychodzić spod pressingu, to było po prostu absolutne mistrzostwo świata. Ten piłkarz wygląda jak jakiś wytwór sztucznej inteligencji, wygląda na gościa, na którego kompletnie nie wpływa żaden kontekst. To znaczy nie wpływa na niego na przykład fakt, że Barcelona może bać się odpadnięcia z europejskich pucharów znowu zbyt szybko, że gra w Lidze Mistrzów, że gra na wielkiego napastnika, Wiktora Osimhena. On podchodzi do tych meczów po prostu na, na zasadzie takiej, że koniec końców i tak wszystko mu wychodzi. Ten jego spokój jest niespotykany jak na środkowego obrońcę w takim wieku. Dlatego moim zdaniem tutaj Pau Cubarsí zdał taki pierwszy, niezwykle istotny egzamin w swojej karierze, bo wiecie, każdego zawodnika można zdeprecjonować i pewnie też pojawiały się takie głosy deprecjonujące dotychczasowe znakomite występy Pau Cubarsiego, bo praktycznie wszystkie były albo bardzo dobre, albo znakomite, a tutaj zdał egzamin taki tak naprawdę nawet pod kątem gry w reprezentacji Hiszpanii. To znaczy ja spodziewam się, że Cubarsí dostanie powołanie, ponieważ ci młodzi zawodnicy z Barcelony często dostają powołania do reprezentacji Hiszpanii tak naprawdę po rozegraniu niewielkiej liczby spotkań, ale Cubarsí gra na takim poziomie, że gdyby ktoś nie brał pod uwagę w ogóle wieku, życiorysu tego zawodnika i tak dalej, po prostu doszedłby do wniosku, nie no, absolutnie topowy stoper w ostatnich tygodniach, topowy stoper w Europie, jak najbardziej może jechać na kadrę, ale ten mecz miał więcej takich powiedzmy nieoczywistych postaci. To znaczy świetny występ Cubarsiego pewnie nie jest niczym nieoczywistym dla ludzi, którzy oglądają regularnie mecze Barcelony, ale pewnie dla kibiców, którzy oglądają inne ligi i teraz sobie odpalili Barsę z Napoli, no to to mógł być szok, że tak młody zawodnik tak zagrał, ale że Fermin Lopez rozegra takie spotkanie, że Fermin Lopez strzeli jednego z tych decydujących goli, że będzie tak dobrze wyglądał, jeśli chodzi w zasadzie o każdy aspekt. To już nie było takie oczywiste. Tym bardziej, że Xavi tak naprawdę do tej pory podchodził do Fermina Lopeza z taką dużą rezerwą. Praktycznie ostatnie miesiące, jeśli chodzi o podejście trenera Barcelony do osoby Fermina Lopeza, to było jedno wielkie wotum nieufności. Natomiast z drugiej strony też Xavi, choć oczywiście ma wielkie problemy z kontuzjami, ta kadra jest bardzo wąska, to wystawiając Rafinhę i Fermina Lopeza od pierwszej minuty, też wysłał taki sygnał, no a mógł wystawić na przykład João Felixa, że w tym meczu naprawdę kluczowa będzie intensywność i wysoki odbiór, bo do Rafinhi naprawdę można mieć mnóstwo zastrzeżeń za, za cały jego pobyt w Barcelonie. Można toczyć niekończące się debaty, czy to jest profil pod Barcelonę. Moim zdaniem to jest piłkarz, którego stać na bardzo dobre mecze, ale to nie jest profil pod Barcelonę. W kontekście Fermina Lopeza, no sam Xavi tak naprawdę swoimi decyzjami pokazywał, że nie ufa temu zawodnikowi. Aż sam wielokrotnie w tych ostatnich tygodniach zastanawiałem się, dlaczego Fermin Lopez dostawał aż tak niewiele szans. No i co się okazuje? Że Xavi w tym decydującym momencie stawia na tych dwóch zawodników po to, żeby intensywność się zgadzała, ponieważ to jest na przykład ta wielka różnica pomiędzy João Felixem a Rafinhą, że Felix ginie od gry, że Felix znika, a Rafinha nawet jeśli będzie grał słaby mecz, nawet jeśli będą zdarzały mu się jakieś kuriozalne nieporozumienia. Była taka sytuacja w drugiej połowie, kiedy wydawało się, że Barcelona wyjdzie z przewagą na połowę Napoli i doszło do totalnego znowu nieporozumienia Rafinhi z Lewandowskim, to Rafinha zostawia całe serce na boisku, gdzie jeśli grasz z napastnikiem, który mało presuje jak Lewy, jeśli grasz z kimś takim jak Ilkay Gündogan, który też z definicji wręcz nie stosuje wysokiego pressingu, to ty musisz mieć zawodników, którzy w jakiś sposób będą to rekompensować i będą te braki nadrabiać. Kimś takim jest Lamine Yamal, który haruje bez piłki. Tutaj ta harówka też zakończyła się między innymi żółtą kartką, która później jakoś znacząco na Lamina Yamala nie wpłynęła. Ale jeśli masz zawodników, którzy nie wszyscy stosują wysoki pressing, bo zdarzały się takie momenty w tym meczu, kiedy ja sam, doceniając na przykład ruchy Roberta Lewandowskiego w grze bez piłki, nawet w tych akcjach bramkowych, myślałem sobie, kurczę, że gdyby tutaj grał na przykład Vitor Roque, to Napoli miałoby jeszcze większy problem z wyprowadzeniem piłki. Ale zmierzam do tego, że jeśli grasz na przykład na gości bardzo doświadczonych, wiekowych, jak Lewy czy Gündogan, którzy po prostu nie będą cały czas sprintować, no to ktoś inny musi to za nich robić. No i kimś takim właśnie był w tym meczu Rafinha, ale tak jak mówię, na dłuższą metę moim zdaniem to nie jest charakterystyka zawodnika pod Barcelonę. Natomiast ten mecz ma innych też nieoczywistych bohaterów, bo jednym z takich nieoczywistych bohaterów był Sergi Roberto, kiedy Xavi zdecydował się na wprowadzenie Oriola Romeu. Swoją drogą błąd Oriola Romeu z wystawieniem piłki na strzał z dystansu w samej końcówce też mógł zafundować nieprawdopodobny horror, ale, ale wprowadzenie w okolicach sześćdziesiątej minuty Sergiego Roberto i Oriola Romeu, biorąc pod uwagę dyspozycję tych zawodników w tym sezonie, no to było proszenie się o jakąś totalnie straceńczą misję. No i co się okazało, że w Sergiego Roberto znowu wstąpił jakiś absolutny gen heroizmu, gen bohaterskości i Sergi Roberto rozegrał tak naprawdę jakieś niesamowite spotkanie. Nie mam na myśli tej, tylko tej asysty przy bramce Roberta Lewandowskiego, to też jest swoją drogą super bonus dla Lewego, że po raz kolejny strzelił gola i że znowu strzelił gola w ważnym momencie w Lidze Mistrzów z mocnym rywalem, bo ten aspekt też już w Hiszpanii był brany pod lupę przy takiej szerszej krytyce Roberta Lewandowskiego, że on musi strzelać gole w ważnych meczach, w ważnych momentach, czyli tak jak właśnie tutaj na trzy do jednego po to, żeby Barcelona miała większy spokój. Ale że Sergi Roberto, no i oczywiście Wielka waga Ilkaya Gündogana także w tej akcji, który zaprezentował swój znak firmowy, czyli to prostopadłe podanie, ale to wejście Sergiego Roberto to jest coś, co wymyka się logice, to znaczy Sergi Roberto na logikę nie miał prawa rozegrać tak znakomitego meczu właśnie po wejściu, jak tutaj rozegrał, więc wyszło absolutnie na Xaviego, przynajmniej jeśli chodzi o wprowadzenie Sergiego Roberto. Natomiast to nie był mecz, to nie, to nie był partido redondo, jak to mawiają Hiszpanie, czyli taki okrągły, kompletny mecz w wykonaniu Barcelony. Na pewno wielkim plusem i tym, co odróżniło to spotkanie od wielu innych meczów Barcy w tym sezonie, było to, że kiedy Barca strzeliła gola, to błyskawicznie poszła po kolejne trafienie. A to kolejne trafienie zrodziło się tak naprawdę z, ze stałego fragmentu w defensywie. Fantastyczna kontra, Lamine Yamal, Rafinha, bardzo dobry dribbling przed uderzeniem, piłka odbija się od słupka, no i dobija João Cancelo, który w takich sytuacjach zawsze musi gościć właśnie w polu karnym. Do czego zmierzam, że tym się to spotkanie różniło od wielu innych meczów Barcelony, że jak Barca złapała to swoje momentum, to od razu poszła po prostu po kolejnego gola. A często zdarzało się wcześniej tak, że kiedy Barcelona na przykład strzelała gola, to potem nie potrafiła pójść za ciosem, albo to spotkanie gdzieś rozłaziło się w rękach. Z tym, że no to, co się wydarzyło później, oczywiście z punktu widzenia Xaviego może być niepokojące, bo z jednej strony Barca nie jest na takim etapie swojej historii i też ma tyle problemów z kontuzjami, że trudno oczekiwać, by Barcelona całkowicie kontrolowała swoje spotkanie od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty. To byłoby praktycznie nierealne. Natomiast ta druga część pierwszej połowy to był taki okres niepokojący z punktu widzenia Xaviego na pewno i początek drugiej połowy. To były takie okresy, kiedy wydawało się, że jeśli Napoli przyciśnie, to będzie w stanie wrócić do tej rywalizacji. Natomiast wielu zawodników Barcelony po prostu zagrało na, na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście zdarzały się pewne uchybienia, na przykład okolice trzydziestej trzeciej minuty, kiedy Di Lorenzo oddał bardzo groźny strzał głową, fenomenalna, typowa dla Ter Stegena interwencja, no to w tamtej sytuacji wydaje mi się, że to był akurat taki moment, kiedy rzeczywiście można byłoby się przyczepić do Pau Cubarsiego. Była też taka sytuacja w drugiej połowie, kiedy Cubarsí z Araujo za bardzo skupili się na Osimhenie. Zabrakło być może wsparcia Cancelo i mógł to wykorzystać Lindström, więc ta defensywa nie była nieskazitelna. W tej defensywie oczywiście zdarzały się błędy. No, sama akcja bramkowa to tak naprawdę też jest jakieś niedopatrzenie, które trochę przypomniało mi różne takie momenty z Frenkiem de Jongiem w roli, w roli głównej, czyli wbiega zawodnik z drugiej linii i brakuje piłkarza, który gdzieś po drodze wytrąciłby go z rytmu i nie pozwoliłby mu wypracować pozycji. Mam na myśli tutaj Rrahmaniego, który strzelił gola i wydaje mi się, że w tamtej sytuacji z kolei odpuścił delikatnie Ilkay Gündogan. Ale koniec końców Xavi naprawdę może być bardzo ukontentowany o tyle, że Barcelonie udało się zneutralizować te potencjalnie najmocniejsze strony Napoli, że ci zawodnicy, na których w Hiszpanii się nastawiali szczególnie, nawet po to, żeby zobaczyć, jak wypadnie Osimhen na tle Barcelony, jak wypadnie Kwicza Kwaracchelia, no to co oni zagrali? Cubarsí wyłączał Osimhena w wielu sytuacjach jak stare radio, z kolei Koundé w defensywie rozegrał kapitalne spotkanie na Kwaracchelię. Kvaratskhelia Pierwszą taką groźną sytuację, czyli pierwszy groźny strzał z dystansu oddał dopiero na początku drugiej połowy, kiedy wypracował sobie pozycję i ściął do środka, natomiast na swojej stronie Koundé wyłączył go całkowicie i też tak naprawdę po tej eksplozji talentu Pau Cubarsiego, po przesunięciu Andreasa Christensena też na pozycję defensywnego pomocnika, Koundé powinien absolutnie zaakceptować fakt, że w tej Barcelonie powinien być prawym obrońcą, ponieważ po pierwsze nie ma konkurencji na prawej obronie, po drugie moim zdaniem Koundé w tym sezonie, jak patrzę na, mówię o meczu z Napoli, ale patrzę tutaj na szerszy kontekst, Koundé w tym sezonie jest zawodnikiem wyjątkowo niestabilnym i nie daje gwarancji jako stoper, a jako prawy obrońca. Nawet jeśli popełni błąd, to teoretycznie albo może zaasekurować to wszystko Araujo swoją szybkością, albo Cubarsí swoją szybkością, fizycznością, inteligencją i generalnie wszystkim innym, bo oferuje pełen pakiet. W każdym razie Koundé w tym meczu zdał egzamin również na bardzo, bardzo wysoką ocenę, co nie było takie oczywiste. Więc wiele rzeczy tu się zgrało niesamowicie na plus, jeśli chodzi o Xaviego i jeśli chodzi o Barcelonę, czyli piłkarze, co do których można było mieć pewne wątpliwości. Czy Cubarsí tak niedoświadczony da radę? Dał radę. Czy Koundé, który był totalnie elektryczny w tym sezonie, da radę? Dał radę. Czy uda się wyłączyć Osimhena? Udało się. Czy da się wyłączyć? Czy uda się wyłączyć Kvaratskhelia? Udało się wyłączyć Kvaratskhelia. Czy to był idealny mecz w wykonaniu Barcelony? No nie był. Natomiast trudno też było oczekiwać, żeby Barcelona po tych wszystkich przebojach z ostatnich tygodni, po tych wszystkich naprawdę przesłabych meczach, nagle wjechała na takie Napoli i rozegrała kompletny mecz. Pomimo wszystkich problemów Napoli, no to to byłoby już absolutne science fiction, więc moim zdaniem Barcelona, jak na standardy, do których nas przyzwyczaiła, rozegrała bardzo, bardzo dobre spotkanie. Tak swoją drogą zerkam sobie jeszcze w tym momencie na statystyki, indywidualne liczby Pau Cubarsiego z tego meczu. Pojedynki na ziemi, próby trzy, wygrane trzy, pojedynki powietrzne, próby trzy, wygrane trzy, długie podania, prób piętnaście, celnych dziewięć, ale kilka tych podań to były takie piłki, których inny obrońca po prostu by sobie nawet nie wyobraził. Jestem pod niesamowitym wrażeniem z każdym kolejnym meczem, coraz bardziej podkreślę w zasadzie to, co powiedziałem po ostatnim meczu i tak jak mówię, Barcelona może być zadowolona, Barcelona naprawdę może przede wszystkim odetchnąć z ulgą, bo to był taki mecz, po którym całe środowisko Barcelony może po prostu powiedzieć wielkie uff. Nie chcę sobie wyobrażać, co by się działo w Barcelonie, gdyby Barca odpadła z Napoli już teraz. Niezależnie od tego, jaki to byłby rywal. Gdyby Barcelona po raz kolejny zbyt szybko na wczesnym etapie odpadła z europejskich pucharów. To byłaby tragedia i tak jak mówię, dla wielu osób z Barcelony to mogłoby oznaczać nawet przedwczesny pogrzeb. Szans Joana Laporte w wyborach prezydenckich, Xaviego już teraz jako trenera Barcelony, czy potencjalnie nawet w dłuższej perspektywie właśnie Roberta Lewandowskiego, bo myślę, że rozpoczęłyby się naciski. A tak to Lewy strzelił gola, Lewy w tych akcjach bramkowych także dobrze poruszał się bez piłki, później można było mieć pewne zastrzeżenia, natomiast generalnie Generalnie Barcelona naprawdę może być bardzo zadowolona. Pewnie też ta poprzeczka, pewnie też te wymagania w stosunku do Barcelony zostały siłą rzeczy po tych ostatnich tygodniach obniżone, bo mamy w pamięci różne kuriozalne mecze z Villarrealem, z Almerią, z Granadą, ostatnio z Majorką. Zbyt dużo było tam przeciętniactwa. Więc kiedy przyjeżdża Napoli, to po tym, co Barca pokazywała ostatnio, naprawdę człowiek może spodziewać się najgorszego. Kiedy w sześćdziesiątej minucie wchodzi na boisko Sergi Roberto, człowiek naprawdę może spodziewać się najgorszego. No i co się okazuje? Tam, gdzie w wielu sytuacjach Xaviemu wypadała reszka, tak teraz wypadł orzeł. No i wszystko pykło. A Cubarsí, powtórzę to po raz kolejny, jest takim kocurem, że nie mam słów. Dzięki za uwagę i zapraszam także na Piłkarski Młyn na YouTubie Canal Plus Sport, gdzie również rozmawiamy właśnie o tym spotkaniu. Z góry bardzo Wam dziękuję za łapki w górę i za komentarze także pod tamtym programem, ponieważ musimy trochę poprawić algorytmy także kanału YouTube'owego Canal Plus. Dzięki serdeczne z góry za to i do następnego razu.